Próbny egzamin maturalny z matematyki, poziom podstawowy, arkusz przygotowany przez serwis Zadania Info. Tutaj jest adres do strony, gdzie znajduje się ten arkusz. Również w komentarzu do filmu link do tego arkusza jest podany. Jest to trzeci zestaw zadań. Są to zadania z numerami od 11 do 15. Zadanie 11. Funkcja liniowa f jest określona wzorem. Funkcja f jest malejąca dla każdej liczby należącej do przedziału. To oczywiście już z tej postaci można zacząć zadanie, natomiast ja tutaj, żeby wyraźnie pokazać, gdzie jest współczynnik kierunkowy, przepiszę tą funkcję. Minus 2k plus 3x dodać k odjąć 1. To jest wyraz wolny b, a to jest współczynnik kierunkowy a. Funkcja jest malejąca, funkcja liniowa jest malejąca dla a mniejszego od zera, czyli minus minus 2k plus 3 ma być, czy musi być mniejsze od zera, czyli 2k odjąć 3 mniejsze od zera, 2k mniejsze od 3 i to jak podzielę przez 2, k mniejsze od 3 drugich. Ponieważ w odpowiedzi mam przedział, to jeszcze to zaznaczę na osi liczbowej. 3 drugie mniejsze to oznacza, że k należy od minus nieskończoności do 3 drugich. Od minus nieskończoności do 3 drugich jest to odpowiedź B. Zadanie 12. Funkcja logarytmiczna. Funkcja logarytmiczna f jest określona wzorem logarytm przy podstawie 0,25, czyli 1 czwarta z x dla każdej dodatniej liczby rzeczywistej x. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wartość funkcji f dla argumentu 8 jest równa minus 1,5. Czyli tak, logarytm przy podstawie 0,25 dla argumentu 8, czyli z 8 jest równy minus 1,5. Zgodnie z definicją logarytmu, podstawa logarytmu, czyli 0,25, może zmienię to tutaj na 1 czwartą, do potęgi minus 3 drugie 1,5, czyli 3 drugie jest równe 8. 1 czwarta to jest 2 do potęgi minus drugiej. Od 4 to jest 2 do drugiej i jest odwrotność, czyli do minus drugiej. I do minus 3 drugich równa się 8. Potęga potęgi, czyli wykładniki się mnoży. Mam minus 2 razy minus 3 drugie jest równe 8. Dwójki tu mogę skrócić, zostaje 2 do trzeciej równe 8, czyli 8 równe 8. Zatem rzeczywiście jest to prawda. Funkcja jest rosnąca. No i teraz jeżeli mam y równa się logarytm przy podstawie a z x, to w przypadku funkcji logarytmicznej, jeżeli a należy do przedziału od 0 do 1, to funkcja jest malejąca, natomiast jeżeli a należy do przedziału od 1 do nieskończoności, to funkcja jest rosnąca. Oczywiście dla pozostałych a funkcja logarytmiczna nie istnieje. Takie są założenia, że a musi być od 0 do 1, od 1 do nieskończoności, więc tylko zostają takie przypadki. Ja tutaj mam podstawę o logarytmie 0,25, czyli 1 czwarta, zatem to jest ta sytuacja, czyli taka funkcja jest malejąca. A tu mam zapisane, że funkcja jest rosnąca, czyli jest to fałsz. Zadanie 13. Liczba wszystkich całkowitych dodatnich rozwiązań nierówności. Tutaj sobie to zaznaczę, że te rozwiązania mają być całkowite dodatnie. No to nierówność 5x odjąć 11 przez 12 jest mniejsze od 1 czwartej. Pomnożę to obustronnie razy 12, czyli 5x odjąć 11 jest mniejsze od 12 czwartych, czyli 3. 5x jest mniejsze od 14, czyli x jest mniejsze, dzielę obustronnie przez 5, od 14 piątych. 14 piątych, czyli 2 całe i 4 piąte. No to na osi liczbowej będzie to wyglądać w ten sposób. Mniejsze od 2,4 piąte. Całkowite dodatnie. Na pewno 2, na pewno 1, 0 nie jest już liczbą dodatnią, więc takie liczby są dwie. Odpowiedź A. Zadanie 14, zadanie otwarte za 2 punkty. Parabola, która jest wykresem funkcji kwadratowej, ma z osiami kartezjańskiego układu współrzędnych dokładnie dwa punkty wspólne, m0 minus 18 i n minus 3, 0. Wyznacz wzór funkcji kwadratowej. Kartezjański, czyli taki układ, można powiedzieć, zwykły.
Y, X. 0 minus 18, no powiedzmy, że tutaj gdzieś będzie ten punkt M o współrzędnych 0 i minus 18 i punkt N o współrzędnych minus 3, 0. N minus 3, 0. No i teraz tak, na pewno tego wykresu nie mogę namalować w ten sposób, no bo to by oznaczało, że są dwa miejsca zerowe, czyli dwa punkty wspólne. Podobnie jakbym chciał to narysować na przykład jakoś w ten sposób. Więc bym musiał wtedy mieć jeszcze jedno miejsce zerowe, a tu mam napisane w treści zadania, że ma dokładnie dwa punkty wspólne, czyli te dwa i nic więcej. To znaczy, że to miejsce zerowe, ten punkt minus 3 jest równocześnie wierzchołkiem paraboli. Gdyby nie był, jeszcze raz, to wykres na przykład wyglądałby w ten sposób. Muszę mieć wtedy oprócz tego miejsca minus 3, 0 jeszcze drugie miejsce. A tak nie może być, bo są dokładnie dwa punkty wspólne. Czyli wierzchołek tej paraboli ma współrzędne minus 3 i 0. A jeżeli wierzchołek, to znaczy, że skorzystam z postaci kanonicznej f od x równa się a x minus p do kwadratu plus q. Gdzie jeżeli to jest wierzchołek, to ten wierzchołek ma współrzędne p i q. Czyli f od x równa się a x plus 3 do kwadratu plus 0. Czyli no jak tego zera nie napiszę, to mam a x plus 3 do kwadratu. No to jeżeli ktoś na przykład wie, że delta równa 0, czyli jedno miejsce zerowe oznacza wzór skróconego mnożenia, no to można było od razu to x plus 3 do kwadratu napisać. No i jeszcze to a, które tutaj jest, i to a wyznaczę korzystając z tego, że mam jeszcze jeden punkt. Ten punkt to jest 0 minus 18, czyli podstawiam za y minus 18 za x 0, minus 18 równa się 3 do kwadratu, to jest 9a i podzielone przez 9 minus 2 równa się a. No, jest ujemne i rzeczywiście tutaj z rysunków wygląda na to, że ta parabola ma ramiona skierowane w dół, czyli to, że jest ujemne, pasuje. No i wzór f od x równa się a, czyli minus 2x plus 3 do kwadratu. Wyznacz wzór funkcji kwadratowej f. Ponieważ nie mam narzuconej metody tylko postaci, czyli czy to ma być postać kanoniczna, czy iloczynowa, to tak może zostać już jako odpowiedź. Gdyby to było polecenie, że mam sprowadzić to do postaci ogólnej, no to wtedy mam minus 2 wzór skróconego mnożenia x kwadrat plus 6x plus 9, czyli minus 2x kwadrat minus 12x i minus 18. I mam w postaci ogólnej, ale tak jak mówiłem wcześniej, na pewno w postaci kanonicznej tutaj w zupełności wystarczy.
Funkcja y równe f od x jest określona za pomocą tabeli. Dla pewnych liczb rzeczywistych p i q. Zbiorem wartości jest zbiór od minus 2 do 4, ale tutaj brakuje zera, żeby były liczby po kolei. A wykres funkcji przecina prostą y równe x plus 1 w trzech punktach. Oceń wartość podanych zdań. No to musiałbym tutaj zacząć od określenia, od wyznaczenia, ile jest to p i q. Tutaj, jak się dobrze popatrzy, to minus 2 mam, minus 1 mam, 1, 2, 3, brakuje wartości 4. To oznacza, że tutaj lub tutaj musi być za y wartość 4. No i dodatkowo jeszcze przecina prostą y równe x plus 1 w trzech punktach. Y równe x plus 1 to znaczy, że y jest o 1 większy od x. To jest tutaj i tutaj i tylko tyle. To oznacza, że tu lub tu też będzie o 1 więcej. No to zacznę od tego, żeby to wyznaczyć, czyli minus 4 i p, taki jest punkt, i wtedy jeżeli ten punkt by leżał na prostej y równy x plus 1, no to p równa się minus 4 plus 1, czyli p jest równe minus 3. Czyli tu bym mógł podstawić minus 3, ale patrząc na zbiór wartości, ja minus trójki nie mam w zbiorze wartości, czyli jest to niemożliwe. Niemożliwe, bo minus 3 nie jest w zbiorze wartości. Nie ma po prostu tutaj tej minus trójki. No to drugi punkt to jest 2q, 2 i q, czyli wtedy q równa się 2 plus 1, czyli q równa się 3. W takim razie tutaj mogę wpisać trójkę. Funkcja f przyjmuje pewną wartość dla trzech różnych argumentów. No i tu mam wartość 3, tu mam wartość 3 i tu mam wartość 3, czyli rzeczywiście dla trzech różnych argumentów jest przyjęta pewna wartość i jest to prawda. Wykres jest symetryczny względem prostej. No to chyba najlepiej byłoby to narysować. Prosta y równe x plus 1, czyli dla x 0 y jest 1, dla x 1 y jest 2. I to jest ta prosta.
No i teraz zaznaczam po kolei punkty. X minus 4, raz, 2, 3, 4, to wartość jest P, no tylko nie wiem, ile to P jest. Dla minus 3 jest 3, czyli tutaj. Dla minus 2 jest minus 1, czyli tutaj. Dla minus 1 jest 2, dla 0 jest 1, dla 1 jest 3, dla 2 jest 3, dla 3 jest 1 i dla 4 jest minus 2. No i tutaj widać już, że ten wykres nie jest symetryczny względem tej prostej, czyli jest to fałsz.